Ale to tak <laughs> gwoli zastanowienia. Natomiast muszę powiedzieć, że te 80 parę procent tych nauk inżynierskich, medycznych, i tutaj wbrew temu, co panowie z UPR-u, prawda, twierdzą, że wystarczyłoby szkoły prywatne, które szkolą tylko marketing, jakiś w zakresie marketingu, to czasami panowie też pewnie chodzicie do lekarza, nie wiem, z samochodem, prawda, jedziecie do naprawy, czy chcecie mieszkać w jakimś budynku i sami socjologowie i specjaliści od biznesu tych spraw nie załatwią. I myślę, że tutaj w interesie państwa udzielanie takich kredytów i kreowanie takiej polityki, która by umożliwiła tym ludziom, którzy rzeczywiście są wykształceni tak, że mogą ten kraj ruszyć z posad i popchnąć do przodu, jest naszym obowiązkiem. My musimy tak kształtować politykę, żeby tych ludzi, którzy jednak potrafią leczyć, potrafią konstruować samochody, budować drogi, budować domy, że będziemy mieli i będziemy mieć w kraju, prawda? A nie będą <laughs> wyjeżdżać gdzieś od razu na zachód, nawet na studiach doktoranckich. Na studiach doktoranckich. Tutaj padł taki pomysł, żeby wprowadzić płatne studia doktoranckie. Tylko kto zostanie na płatnych studiach doktoranckich, który jeżeli Szwecja oferuje około 10 tysięcy złotych miesięcznie dla studenta na studia doktoranckich, Niemcy proponują tam powiedzmy jakieś 6-7 miesięcznie, a u nas będzie student musiał płacić za te studia. To ja sobie nie bardzo wyobrażam, jak sobie dobrze wyselekcjonujemy naszą młodzież, która będzie doktoraty u nas robić. To jest tyle chciałem powiedzieć.
Ale po pierwsze to nieprawdą, że ktokolwiek tutaj był zwolennikiem płatnych studiów
Dzięki bardzo.
Nie, wręcz na odwrót.
doktoranckich, a po drugie to ja się cieszę, że pan powiedział to, co pan powiedział w pierwszej części swojej wypowiedzi, bo my o tym też mówiliśmy, tylko chyba pana jeszcze nie było na sali.
Nie byłem.
Tak?
Pan powiedział bardzo, bardzo uprzejmie, że pan ma wielki szacunek dla nauk tych technicznych, ale
Nie, ja powiedziałem wręcz, że trzeba prowadzić politykę taką, która będzie oparta na pewnym numerus clausus i na przeznaczaniu środków właśnie na to, żeby podnieść kształcenie na kierunkach technologicznych. To była istotna część
Ale czy
znaczy,
mojego.
stać nas na to, żeby płacić dla Unii Europejskiej, dla tych ludzi, którzy wyjadą, a nie będą pracować w Polsce?
musimy sobie też zdać.
Bo jednak tutaj pan ma rację, że przykłady wskazują, że na tych najbardziej drogich kierunkach ludzie wyjeżdżają masowo po skończeniu studiów i no nie pracują dla dobra narodu, powiedzmy.
A ma pan dane statystyczne, po jakich kierunkach wyjeżdżają masowo?
Nie mam w tym momencie danych statystycznych.
No właśnie, bo to jest dobre pytanie, po jakich kierunkach wyjeżdżają masowo. Moim zdaniem, a na przykład informatycy nie wyjeżdżają masowo i na przykład były prowadzone badania wśród informatyków, tylko 5% wskazało, że zamierzałoby wyjechać po studiach za granicę.
Dentyści.
Natomiast wśród osób, które kończą właśnie kierunki, po których nie mogą znaleźć tutaj atrakcyjnej pracy, bardzo często humanistyczne, wyjeżdżają za granicę, często lądując
Tak, no ale no może skoncentrujmy się w tym momencie na lekarzach, ponieważ branża informatyczna jednak w pełni prywatna, więc warunki płac w Polsce są w pewien sposób rynkowe.
Zmywanie.
W służbie zdrowia nie są, w związku z tym skłania to do wyjazdu.
No to trzeba sprywatyzować służbę zdrowia.
Chciałbym przejść teraz do trzeciej części naszej dyskusji. To jest kwestia bonu edukacyjnego. Czy nie obawialibyście się Państwo, że studenci, za którymi tak naprawdę szłyby pieniądze związane z bonem, wybieraliby nie te uczelnie, które faktycznie są najlepsze, tylko te, które są łatwiejsze, te, które są bliżej?
A czy teraz wybierają te, które są łatwiejsze, czy te, które są bliżej? No przecież w tej chwili też mają ci, jeżeli się ograniczymy do tych, którzy studiują na studiach bezpłatnych, bo oni mają bon edukacyjny, nie dostają od ręki, ale mają go. Mogą wybierać pomiędzy uczelniami. Mogą wybrać pomiędzy uczelnią, na przykład Wyższa Szkoła Zawodowa, nie wiem, czy w Oświęcimiu jest, ale powiedzmy w Oświęcimiu, czy w Chrzanowie na przykład, i Uniwersytet Jagielloński. To co wybierają? Ja myślę, że jakby mieli kwit pod tytułem idź na uczelnię i pokaż, że masz uprawnienie do studiowania bezpłatnego, czyli bon edukacyjny, to dokonywaliby wyborów w taki sam sposób. To znaczy najpierw się starali dostać na uczelnię najlepszą, a jakby ich nie przyjęła, to by się starali dostać na taką uczelnię, która by ich przyjęła, no po prostu. Rozsądnie, jeżeli mam spędzać gdzieś 5 lat myśląc o następnych 60, to wolę je spędzić na tej uczelni, która mi następnie pozwoli te pozostałe 60 spędzić wiarygodnie. Jeżeli ktoś ma zdrowy rozsądek, jak ktoś nie ma oleju w głowie, to jest jego sprawa, no to trudno, to marnuje swój czas. Tacy też są, ale to jest, no, z takim ryzykiem się można liczyć, bo proszę Państwa, my nigdy nie załatwimy wszystkiego do ostatniego elementu, prawda? To musi być w jakiejś tam masie statystycznej, musi się okazywać to skuteczne i rozsądne.
Nowy głos z sali?
Znaczy, mógłbym tylko właśnie, bardzo mi się spodobało to, co teraz pan powiedział, właśnie o tym oleju w głowie, bo zastanawia mnie, czy nie widzi pan sprzeczności to, że z jednej strony proponuje, że to państwo musi kreować, że tak powiem, ten rynek i w tym momencie potrzebujemy inżynierów, więc musimy wysłać w kraj łapaczy, którzy sprowadzą nam studentów na kierunki techniczne, czy właśnie nie zostanie to załatwione samemu, to znaczy, że jeżeli rzeczywiście te kierunki są atrakcyjne i po nich jest praca, to znajdą się studenci, którzy zaczną studiować. Czy potrzebne jest do tego państwo, które musi jakoś wielką politykę konstruować i wiadomo, jak to u nas wygląda, to nie będzie jedna ustawa, która zostanie napisana w ciągu miesiąca i przyjęta, tylko zaczną się tarcia polityczne, różne gry i to będzie, że tak powiem, zabawa na lata, a za ten czas już może inżynierów być potąd, a znowu zabraknie socjologów chociażby.
To znaczy, ja dostrzegam te zagrożenia, o których Pan mówi. To znaczy rzeczywiście każde planowanie o charakterze centralnym ma tendencję do zamrażania wiedzy na pewnym określonym poziomie i zawsze jest spóźnione w jakimś stopniu w stosunku do tego, co się dzieje. My, jak podejmujemy decyzje edukacyjne, to podejmujemy nie z myślą o tym, co jest teraz, tylko z myślą o tym, co będzie w przyszłości i każdy je oczywiście trochę podejmuje na własne ryzyko. Jak mówimy o polityce państwa, to ja mam w gruncie rzeczy tutaj na uwadze coś o wiele bardziej głębokiego niż tylko i wyłącznie myślenie o charakterze takim, jak na jakie studia ludzi wepchnąć. Bo tak naprawdę to, że my mamy na przykład mało ludzi na studiach wyższych o charakterze inżynieryjnym, technologicznym, wynika między innymi z tego, że mamy fatalny poziom nauczania od szkoły podstawowej poprzez średnią w zakresie przedmiotów, które do takich studiów przygotowują. No to, że ludzie mają obrzydzenie do fizyki i matematyki, wynika z tego, że są złe programy nauczania i kiepscy nauczyciele, kiepska metodyka i po prostu nikt nie chce się tego uczyć. To jest wielki problem, bo w tej chwili na przykład będą szły środki na rozbudowywanie możliwości kształcenia na tych kierunkach inżynieryjnych, tylko ja sobie zadaję pytanie, kto na nie pójdzie, jak już teraz nie ma kto na nie iść. Możemy dalej rozbudowywać jeszcze miejsca do edukowania się tych studentów, tylko jak niespełna 10% zda maturę z matematyki, to jaką będziemy mieli bazę rekrutacyjną, prawda? Więc jeżeli chodzi o to, to rzeczywiście trzeba tę politykę prowadzić od samych podstaw, z myślą o tym, żeby między innymi przede wszystkim nie blokować możliwości wyboru takich specjalności. Jeżeli chodzi o kwestię studiów wyższych, no to oczywiście w sytuacji, kiedy mamy pewien aktualny deficyt, to zwłaszcza na poziomie na poziomie studiów wyższych można kreować pewną politykę państwa, zostawiając swobodę wyboru innych działań. To znaczy, jeżeli my mówimy o tym, że będziemy finansować pewnym bonem edukacyjnym pewien podstawowy nakład na kształcenie się, to jeżeli my chcemy mieć jednak ludzi dobrze wykształconych na kierunkach inżynierskich, to będziemy musieli tam zapłacić więcej pieniędzy. No więc no jest pytanie, czy ilu my chcemy sfinansować inżynierów. Nigdy w detalu tego nie powiemy, ilu ich ma być, ale musimy zapewnić pewną minimalną ilość związaną z jakąś tam w miarę rozsądną prognozą. Ona nigdy nie będzie w 100% trafna. Nigdy nie będzie w 100% trafna, jak nigdy w 100% nie jest trafna prognoza żadnego przedsiębiorcy, który także planuje swoje decyzje z myślą o przyszłości. W pewnym stopniu się pomylimy, prawda? Natomiast jeżeli przyjmujemy taką w ogóle koncepcję, że jest finansowane szkolnictwo wyższe z puli środków publicznych i jeżeli nie są one wystarczające na to, żeby każdy robił to, co uważa, To podział musi następować zgodnie z pewnymi preferencjami. No i jeżeli my będziemy, i to muszą być oczywiście analizy, jeżeli będziemy zauważali, że zaczyna wzrastać liczba osób o wykształceniu inżynierskim, prawda, a zawężają się możliwości potencjalne zatrudnienia tych osób, możemy wtedy zastanowić się, czy nie zmniejszyć tej puli, nie zamykając drogi do kształcenia się każdemu na własne koszty, by chciał w ten sposób się kształcić. Ja sobie zdaję sprawę, że w tym są różnego rodzaju zagrożenia. I zgadzam się z panem, że jeżeli byśmy tutaj zrobili jakiś taki bardzo sztywny system, prawda, i zamrozili zwłaszcza na 10 lat, że tyle osób ma iść na studia inżynierskie, tyle ma iść na studia humanistyczne, tyle na inne, no to zrobiłby się z tego pewien problem, ale nie ma rozwiązań idealnych. Z tym się wszystkim trzeba pogodzić.
Nie, chodzi mi tylko o to.
Natomiast jeżeli wprowadzimy, jeżeli były studia tylko i wyłącznie finansowane w pełni ze środków prywatnych, no to wtedy oczywiście można zastosować zasadę, że ty wybierasz kierunek studiów na własną rękę, tylko też się